Witamy wszystkich serdecznie w dziewiątym dniu. Jak widzimy, wszystko się ładnie przypada, i tak pytam Ciapcie, rapcia. Dzisiaj pokażę o wam... O tak, witamy. Budowę domu w tempie chyba trzy razy szybszym niż normalnie błyskawicznym. W trybie błyskawicznym. Dobra, zaczynamy. Braba, braba, brab. wow. You know who is man. That's what. Va ah, a ponerla como va, Junior B. Wow. Alegría, alegría. Quiero ver bailar y de un día la que tenía, Alegría, alegría. Esto empieza por la noche y se termina. No, ¿qué pasó?

Lata, lata, lata. To jest nasz domek, taki sobie... Ja na niego będzie go zrobi Domek taki sobie jest, chwilę bo kopytko płacze, na razie mu nie pomogę. Taki Ej, ma... pomóż, błagam, ja mam 3 HP! Taki mały, no już idę. Taki mały w środku, dobra. To, ludzie, komentujcie, subskrybujcie i niech kopytko będzie z wami, gdzie ty jesteś. Pożegnaj się A,